Wszystko, co było związane z Wushu, wszystko, co było związane z Chinami, zawsze mnie bardzo interesowało. Żonę też poznałem w Chinach. Większość swojego życia zawodowego też związałem z Chinami, bo pracowałem w Międzynarodowej Federacji Wushu przez długi okres czasu. Wushu to nie jest tylko ruch, to nie jest tylko technika. To jest sposób życia, sposób myślenia, sposób funkcjonowania. Pierwszy element to jest taki, że trzeba cały czas się ruszać. Po drugie, trzeba na bieżąco oceniać swoje słabości i nad słabościami pracować.
Tatue, kopnięcie, ta uderzenie,
Zawsze kopię prawo.
uderzenie. Raz i wejście.
Po trzecie, trzeba z pokorą jakby podchodzić do czasu. Ja zaczynając, mając lat 5, inaczej mój organizm funkcjonuje niż mam w tej chwili 56 lat. Trzeba obserwować i spójnie jako cały jeden główny system traktować swoje życie. Na pewno chciałbym w swoich dzieciach widzieć kontynuację mojej pracy. Wiadomo, że tutaj się jako pierwszy narzuca syn. On jest pracowity, dobrze mu to idzie, ma przekazane w genach jakby sposób ruchu.
Przytrzymanie. Mocno. Ła!
Oriana z kolei być może jest nawet silniejsza psychicznie od Oskara, także w całości to ładnie się składa.
Mocno.
Herbata to jest taki element, który pozwala nam się też wyciszyć. My bardzo często siadamy sobie z żoną do herbaty i wtedy możemy porozmawiać. Bez telewizji, bez telefonów. Siedzimy naprzeciwko siebie, delektujemy się herbatą i możemy porozmawiać. To jest też bardzo ważny element taki funkcjonowania społeczności chińskiej, zwłaszcza na południu Chin, gdzie ta herbata jest bardzo celebrowana i to jest ten moment, gdzie można odpocząć chwilę, zwolnić tempo życia. Sam nawet będąc w szkole podstawowej zrobiłem sobie instrument, jeszcze korzystałem, wtedy nie było strun, to robiłem z żyłki. No i się okazało po wielu latach, że to jest instrument guqin, na którym obecnie gram.
Doczekałem się takiego sformułowania z ust mojej żony, która wielokrotnie powtarza Chińczykom, że ja jestem bardziej chiński niż większość Chińczyków, więc no, jest to dla mnie komplement.